Cześć, witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku z gry Terraria. Słuchajcie, dzisiaj kontynuujemy nasze kurde przygody Romka, bo Romuś, ja czuję, że to jest zdolny wojownik. Ja wierzę w niego, że on kurde jeszcze podbije świat. Teraz prawilnie muchomorki zbierzemy, no bo bez muchomorków to ja w ogóle nie mogę żyć, tak? Trzeba wpierdzielić temu slajmu, o luju, jakie lagi. Słuchajcie, w ogóle mnie to zdziwiło, słuchajcie, bo miałem takie coś, że wchodzę na Steama, na bibliotekę i patrzę, a Terraria jest odinstalowana. Ja takie, o kurde, mam nadzieję, że wszystko mi zapisało tam, nie? Ale na szczęście, dzięki Bogu, Romuś jest. Wszystkie moje inne postacie, postacie też są, więc nie muszę się jakoś specjalnie martwić. Słuchajcie, w tym odcinku raczej będę planował yy, znaleźć jakiegoś cave'a. Mam nadzieję, że mi się w końcu uda jakiegoś cave'a znaleźć, jakiegoś fajnego cave'a. Ej, ale moment, nie zapisało mi tego świata, patrzcie. A, bo to jest inny ten! To jest inne drzewo, tu jest mój domek. Kurde, już myślałem, że mi zapisało świata. Dzięki Bogu. Więc będę teraz próbował szukać jakiegoś cave'a. Aha, bo tu już są drzwi, tu, tu drzwi, drzwi, drzwi już są, że tak powiem. Się nie muszę o to martwić. Tu są takie dziury, ale tym się zajmę potem. Tu mogę walnąć skrzynię na górę. O, tutaj, żeby była skrzynia. No, w sumie nic na razie nie muszę tutaj dawać, tylko jakieś tam duperele. Nie mam praktycznie nic dobrego, w sensie, że jakiś, nie wiem, żadnych rud ani niczego. Więc teraz po prostu zajdziemy na dół, tylko że nie mam lin. Hmm. No kiepsko jak nie mam lin, naprawdę kiepsko. No dobra, jakoś sobie poradzę. Dlatego właśnie przestałem kopać. Kurde. Dobra, spróbujemy teraz sobie szybko pokopać. Będę musiał... Nie no kurde, muszę mieć po prostu liny, no muszę mieć liny. Bez lin to jest masakra. Hmm. Hmm, powoli się robi noc, więc bez sensu. Nie, się dzień robi, co ja godą. To idziemy. Jak się dzień robi, to idziemy szukać jakiegoś fajnego cave'a, ale kurde, nie, nie w tę stronę. Domek, słuchajcie, zrobię... Znaczy domki dla N P C-ków zrobię pomiędzy odcinkami, ze względu na to, że nie będę marnować czasu na... Yy, znaczy, jakby to powiedzieć, nie chcę, żebyście widzieli, jak ja robię domki, bo to według mnie jest trochę nudne. Jak ktoś tak robi domek i tak, o, ale fajne, nie no, domki buduje, po prostu niesamowite aż. Nie, nie mam zamiaru tego nagrywać. O, jest cave. Nie mam zamiaru tego nagrywać, jak... Aha, duży ten cave. Jak robię ten domek, bo robię te domki dla N P C, dla N P C, bo to jest naprawdę bez sensu. Sobie trochę zrobimy takie schodeczki. Dobre. Tutaj zresztą też.
Kurka wódka. Dobra, Romek, słuchaj. Ty musisz być teraz, chłopie, no tak jak to jest, happy. Musisz być, chłopie, szczęśliwy, bo teraz wchodzimy do jaskini. O, a tu jest ten rzadki. To zanim ten, to zbierzemy sobie prawilnie rzadki, yy, rzadki, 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 rzadka, rzadką roślinę. Strange plant. Hmm, znaczy no może być, nie obrażę się. Ej, jaki ninja ty, ja mam dobry kilo, moment. Won, idź, puść ją. Recall potion na nasz wypadek. Giń. Kurka wódka. Dobra, mamy tu kolejne potiony dla nas. Mm, przydadzą się oczywiście również pochodnie. Weźmiemy sobie to, skrzynkę również weźmiemy. Mam tu jakąś linę? Mm, nie zebrałem. Oluju. Znowu, dlaczego wy tu jesteście? No, kurde, czemu to musi być woda? Pa, ten spierdziela od razu. Tak się koledzy zostawiają. Oho, wraca się. Wraca się, bo chce, bo chyba to usłyszał, nie? <laughs> Chyba to usłyszał, chopok. Co to? O nie, tylko nie Pinki, o kurde. Muszę spierdzielać od Pinkiego, bo Pinki jest kurde dobry. Ma chyba trzysta H P czy jakoś tak. Mały, ale wariat, jak to mówią. Ej, ale rozwal to. Denerwujemy ten miecz strasznie, taki mały, drewniany, kurka wódka. Mamy w końcu naszą linę. Sobie zajdziemy do tego cave'a. Mam nadzieję, że nic mnie tu no, nie zgwałci, będzie fajnie. Się nie obrażę. Co my tu mamy? Mamy tutaj dzban oraz kolejną... Co to było? Oraz kolejną linę. Tam na górze widzę jakiś metal. Znaczy nie metal, tylko no, coś, jakąś rudę. To trzeba ją wydobyć. Romuś, słuchaj. Masz tu kilowi i kopoj. To chyba jest żelazo, tak, to jest żelazo, dokładnie. Walniemy tu pochodnie, żeby coś tu widzieć. Dwa pięterka wyżej byłoby fajnie, dziękuję. Tam jest zwykły kamień, zwykłego kamienia nie będę na razie zbierał. Give me żelazo. Give me żelazo. Ich, dobra. Mam trochę żelaza, to będą tak na cztery sztaby bodajże. Yeah, tam jest serce. Give me serce. Ale fajnie. Serce nam daje maksymalnie, ma, do maksymalnego zdrowia aż dwadzieścia, więc będziemy bardziej odporni na ataki przeciwników. A to dziwnie zabrzmiało. <laughs> Serio? Gdzie jest moja lina? Mm, zamiast shurikenów nie, zamiast krzesła się przyda. Po co mi krzesło? Dobra, tu się chyba chwyca już, dobra, bezproblemowo. Okej. No, to były tylko dzbany. Romuś, nie marudź. Dobra i dzbany. Dobra, co my tu mamy? Dobra, Romuś, weź to rozwal. Hmm. No nie jest łatwo, nie jest. O, tam są te dziwne rudy. Kolejna lina. Sobie trzeba trochę oświetlić. Coś czuję, że tu... Aha, tu już jest... Widzę biom e, pustynny. Czy mi się wydaje, tam jest kolejne serce? Tak, tam jest kolejne serce, ale farciarz ze mnie, ale jaja. No w sumie dobrze. Co z tego, że mam dużo żyć, skoro nie mam e, żadnych do, żadnego dobrego ekwipunku. O, świetnie. Ja to nazywam Muchomorlandio. Muchomorlandia, że tak powiem.
Ech, tam potem zejdziemy chyba. Mhm, tam potem zejdziemy, ale najpierw Jezus Marius. Jądrak jakiś. Jakiś jądrak. O kurde, tam jest szkielet. E, p, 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 idź, idź, idź. Nie wiem, gdzie jesteś w ogóle. Dobra, zabiłem go, dzięki Bogu. Jezus Maria! To jest ten duży slime. Zab- zabarykaduj się. Barykaduj wszystko. Nie, barykaduj, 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 barykaduj. O luju. Dobra, zabaryka- zabarykadowałem. Mother Slime, sto osiemdziesiąt H P. No tego tak łatwo raczej nie zabijemy. Pójdziemy sobie dołem. Tego nie będę zbierał, bo to jest Cooper. To jest najgorsze, co może być w tej grze. Ale chętnie odwiedzę tą Muchomorlandię. Można mieć jakiś domek. A w domku jakieś fajne itemy. No, ale tam są jakieś dzbany, dobra. Na razie nie widzę żadnego domku. Na razie oczywiście. O, ale jest coś innego. Ej, dajcie mi tutaj pochodnie. Bo tu Romek chyba nic nie widzi, tak? Co my tu mamy? Platinium. Najlepszy ten, najlepsza ruda w grze. Jeżeli chodzi o rudę, bo jeżeli chodzi o jakieś takie kurde magiczne duperele, to wiadomo. Chyba gold jest słabszy, tak, gold jest chyba słabszy. Platinium jest najlepszy. Tam coś tam, coś tam pływa. Pir pirania. No rozwalaj to, Romek, no. Ile można to rozwalać? Potiony ci tu dropnęły, szybko. Zbieraj, zbieraj, zbieraj. Dobra. Co my tu mamy? A to, to slime, a nie ten. A nie pirania. Dobra, dajcie mi te muchomory, bo się w sumie przydają. Przydadzą się, znaczy się. Tu mamy szarego slime'a, a nie, to jest czarny slime, przepraszam. Ech, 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 ech. Kurde, mocne. Mocny full. Giń, po prostu giń. No, nie dotykaj Romka, widzisz? Wkurzyłeś Romka. Tak się nie robi. Hmm, jest coś ciekawego? No raczej nie, tylko woda. Spelunker, to jest całkiem dobre. W sumie sobie teraz to od razu wypiję. O, właśnie, to mi się przyda. Tam jest jakaś ruda, tam sobie chętnie... O, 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 to jest super, dajcie. Mam jakieś parę golda. O, dziesięć golda mi wpadło, super. Teraz pasowałoby tylko nie umrzeć. Bo inaczej no jedenaście golda pójdzie się rąbać. Znaczy, no nie jedenaście golda, ale tam z dziesięć około stracę, jeżeli zginę. Co nie byłoby fajne. Muszę pamiętać, że mam zawsze yy, yy, potionka do teleport teleportacji do domku. Dobra, pasowałoby zebrać ten, tą rudę. Nie, chyba to, chyba to jest platinium, ale nie jestem pewny. No Roman, koprze szybciej, no ile można, no. Inni faceci mają większe mięśnie, mięśnie od ciebie, a ty co? Dobra, tu raczej nic takiego ciekawego. To jest chyba Cooper. Nie, no, ale tego nie będę sprawdzał, bo jestem tego pewny. Give me that ruda. To jest, jestem prawie pewny, że to jest platinium. Albo żelazo. Mogę się mylić, faktycznie. Teraz chyba tak myślę, że to jest chyba żelazo, no. Chyba, ale nie jestem pewny.
Jeju, Roman, jak ty masz zamiar tak kopać, to sobie są połączę tak przy okazji, to ja ci życzę powodzenia w małżeństwie, naprawdę. Zresztą co ma małżeństwo wspólnego z kopaniem? Chociaż w sumie coś tam ma. No, jednak to jest iron, tak coś czułem. Pasowałoby mi naprawdę znaleźć jakiś dobry, duży cave z jakimiś skrzynkami, a nie kurde. O fuck, mamy niemiłego gościa. Nie wlecisz tutaj, nie wlecisz, kochany, nie wlecisz. Sobie szybko zbiorę to, to żelazo, bo się naprawdę przyda, będę mógł w końcu zrobić jakiś miecz z żelaza. Kurde, czuję się, jakbym grał w Minecrafta, ale to jest... Uwierzcie mi, to są początki Terrarii. Potem to będzie kompletna masakra. Kurde, Minecraft przy tym to jest nic, tak szczerze. Ej, dawać mi, kurde, żelazo. Jebę. No i gitara. Mor żelaza, mor, mor. Aha, idzie ten. Zakichany. Iś, e, e. Robal. Z której strony tylko pytanie? Nie, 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 nie. A, kurde, prawie go miałem. Tam jest, kurde. Nie, bo jest, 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 jest. Dobra. Ubij go, ubij dziada, ubij dziada. Cholera, wytrzymałem gówno. Jakie uparte, no nie mogę, no. No taki typowy Andrzej. No, traf go, dobrze. Jezus. Chodź, unik! Unik! Dobrze. Kurde, jak się, jak się uparło, no. Dajcie mi shurikeny. Tak, robią takie małe shurikeny. A to jest Ice Bat. Ice Bat? Co robi Ice Bat? Nie rozumiem. Dostał. O, gdzie, gdzie, gdzie? Unik. Fuck you! Jakie to wytrzymałe. Będę musiał grzdylnąć dobrze. Uff. Będę musiał grzdylnąć potiona. Chedzie! Chedzie! No. Dobra, zgiń, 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 zgiń. O, dziękuję, ale jesteś miły, naprawdę. Co tu robi, kurde, Ice Bat? Naprawdę. O nie, kolejny nietoperz. Fuck, fuck. Weź, puść ją! Uff. Prawie, żem zginął, naprawdę, prawie żem zginął. A, bo tu jest Ice Biome, okej, dobra. Lepiej dla mnie. Tylko musimy być naprawdę cholernie ostrożni tutaj. Bo na razie tutaj nic nie ma. Możemy sobie na razie mapę usunąć. Tu mam chyba emerald. Sobie zbiorę, okej. Cholera jasna. Ech, nie! O fuck. Dobra. Wskocz tam, okej. To, to, to chyba żelazo. Ale na razie nie będę tego zbierał. Bo najbardziej zależy mi na skrzynkach. Mam jeszcze tylko minutę tego spela, którego wypiłem. Wow, wow, co się stało? What the fuck? Um, hello? What? Co się stanęło wtedy? O, jest serce, super, kolejne serce dla mnie. Good, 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 ja, ja. Śmierten marn. No ale dziwnie zrobiłem ten cave, kurde. O dobra, schodzimy w dół. O luju, on strzela tymi, tymi.
Oj, nie jest dobrze, nie jest dobrze. It is not good. Tak zrobimy. Trzeba sobie jakoś radzić, naprawdę. Dobra, tu mamy serce, dzięki Bogu. Dobra. Sobie troszkę trzeba oświetlić. Dawaj, serduszko, dawaj, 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 dawaj. Dawaj ze mną, dawaj. Okej, mamy sto sześćdziesiąt maksymalnego zdrowia. A to jest chyba platinium. No i o to chodzi, platinium. Sobie zrobię miecz teraz z platinium zamiast z, z, z żelaza. Mam jeszcze dwadzieścia sekund spela, chyba już tam nic nie znajdę. A szkoda, pasowałoby jakąś, jakąś skrzynkę znaleźć. Ale tego platinium to jest. To, to, tam jest, to chyba też jest platinium, tak mi się wydaje. Dawaj, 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 Andrzej, dawaj. No, dawaj, dobra. Teraz... O Jezus! Teraz trzeba tutaj wskoczyć. Trzeba szybko to... Wow, aha! Taki zdziwiony jestem. Myślałem, że coś się stanęło, a to tylko ten wygasł. Spell. Mamy sto dwadzieścia jeden amunicji? Tak. Pasowałoby to zamienić. I przy okazji zrobić więcej tych... O, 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 o. A myślałem, że da się zrobić strzały z tego, a szkoda. Dobra, mamy już e, płonące strzały, ale nie mamy pochodni, to możemy sobie zrobić bezproblemowo. Okej, ej, bo tu jest nietoperz. Zablokuj ci to. Nie, nie, pro... nie, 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 no, jaki gówniak mądry. Giń. No, szysz ty w mordę jeża. Ale jesteś uparty, masakra. Możesz zginąć, dziękuję. Jesteś uprzejmy, jesteś naprawdę. Prosisz nietoperza, żeby zginął, a on ginie. No jaki miły. Powinniśmy mu dziękować, naprawdę. Dobra, zbieraj tą platynę i idziemy szybko. Jeb, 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 jeb. Mor! Więcej tu platyny, więcej ludziska. Dobra, mamy. Teraz możemy iść w dalszą podróż, tak powiem. Ale tutaj kurde nic nie ma dalej. Szajse. Chyba, moment. Tam coś widzę po prawej stronie. Tam coś jakby migoce, ale... Na razie pójdziemy kopać w dół, bo nie mam nic, nie mam nic innego do roboty chyba. Zobaczmy. Na razie tutaj nic, kompletnie nic nie widzę, naprawdę. Tam widzę jakieś światełko na dole miga, to może to, to coś pomoże, tam jest coś fajnego może. Nie mam żadnego pota. O, dobra, to teraz nie będę musiał przynajmniej pochodni kłaść. Teraz zauważyłem, że w ogóle tego potiona mam w ekwipunku. Tutaj mamy topaz. O, dobra, mamy topaz. Ej, spadł mi topaz, kurde. Cholera dzbana. Myślałem, że, że skrzynka już jakaś. Dajcie mi skrzyneczkę, dajcie, dajcie, dajcie. Znaczy tfu, nie skrzynkę, tylko tego właśnie... Um, to, no, ten dzban, no, no, no. Tam na dole są toperze, cholera. Ale trzeba iść, nie ma innego wyboru. Mam jakiś chyba sposób na nich.
Dobra. Mogę tu przejść, czy nie za bardzo? Mogę. A, nie mogę. Fuck you. Ale mi za obrażenia cię. Uuu, kolejka. To lubię. Serce. Serce, serce. O fuck, o fuck, o fuck. Do domu, do domu, do domu, do domu. O locie. Jaki fart życia. Kurde, kolejkę znalazłem, no. No, idź szybciej, no kurde. Musiał mnie zamrozić, no. Nie, nie spadaj. Uff, ale fart. Z tej gwiazdy będę mógł sobie zrobić albo mm, gwiazdę many, albo... Albo po prostu strzały, co chyba wydaje mi się, że... O, jaki snipe! Że będzie lepiej, jak zrobię strzały z tego. Ale ty, Romek, wolno biegniesz, ale jestem z ciebie dumny, że odważyłeś się na taką podróż. Naprawdę, Romuś, naprawdę. Dobra, więc tak, teraz sobie wejdziemy i zrobimy... Aha, bo nie wiem, czy piec będę mógł zrobić. Nie, mam dużo, mam dużo kamienia, dobra. Pytanie, czy ja mam piec w domu? Nie mam, dobra. To sobie teraz zrobimy bezproblemowo piec. Okej. Tu dupniemy piec, ale... Paszał won mi z tym. Teraz będziemy mogli sobie przytopić te żelazo. Oraz... Tylko dwanaście? O kurde, to niedobrze. Potrzebuję kowadło. Pytanie, czy mogę zrobić z platinium... Tak! Mogę sobie zrobić platinium sword, ale zrobić sword czy łuk? Hmm. Hmm, trudne pytanie. Sword czy łuk? Ja bym chyba skusił się jednak zrobić na, póki co łuk. Chociaż... Nie, dobra, zrobię miecz. Zrobię miecz. No, przy okazji ma bonus damage'a. Łuku już nie mogę zrobić, nie wiem. Ale mogę zrobić z żelaza, ale póki co nie będę tego robił. Mm, a tak to chyba tyle, jeżeli chodzi o robienie tych niestety przedmiotów. Chociaż mogę zrobić żelazny kilof, ale to jakiś specjalny lepszy nie będzie. trzydzieści pięć procent na czterdzieści procent, no właśnie. To jest pięć procent różnicy, to, to prawie jest nic. Eee, a tak to chyba nic nie będę robił. Chyba, moment. Mogę zrobić heavy workbench, ale nie wiem, czy to jest jakieś specjalnie potrzebne. Nie, na razie to będzie tyle, jeżeli chodzi o craftowanie. No i dobra, mam bardzo dobry miecz, jeden z najlepszych. Oczywiście, jeżeli chodzi o rudę, bo wiadomo, że są, są lepsze i to sto razy lepsze. Mogę zrobić sobie te strzały, bo są bardzo dobre. Mm. Nie wiem, chyba, chyba będę wracał do tego, do tego mm, cave'a. Spróbujemy. Mogę tam jeszcze... E, e, golda oddaj! Oddaj golda, oddaj golda. jedenaście golda to jest w cholerę dużo jak na początek. Potem to jest tak średnie, ale... Ja pierniczę, ale to was jest, naprawdę. Dobra, nurkujemy. Aha, nie, moment. Ty, ale ja, ja wyrosł tutaj strange plant.
No tego się nie spodziewałem. Eee, ja poszedłem w prawo, no właśnie, czyli raczej tam do cave'a się nie, nie dorwę. Cholera, szkoda. Ja tych ubiję bez problemu, ubiję ich, tak? Eee, jaki masz zasięg z tego, ile damage'a w ogóle. No tak to bez problemu ich ubiję. <laughs> Jak to wygląda tak? Uf, uf. Na razie. A te, a te oczy? Jeb, jeb. Ale kryt wsiadł, siadł, kryt, siadł. Chodź, chodź, chodźcie do mnie. Pokażę wam coś. Pokażę wam coś fajnego. Dam wam coś w prezencie. A tym prezentem będzie śmierć. No dobra, już nie chcę wam się, się tam bawić z wami. Kurde, gin, człowieku. Znaczy no, w sumie jesteś, jesteś... Nie jesteś człowiekiem. Jesteś okiem. Ech. Ech, dobra. Black Lens, super. To się chyba robi na sunglasses. Tylko nie mam pojęcia, jak się robi sunglasses, ale potrzebuję chyba dwie sztuki, żeby zrobić sunglasses, czyli no okulary przeciwsłoneczne. Hmm, no nie mam nic takiego ciekawego do zrobienia póki co, ale tak czy siak mamy dużo żelaza. piętnaście, no początek wystarczy. Wsadzimy je sobie tutaj do skrzyni. Platinum też. Zbroję, nie wiem, robić zbroję z drewna czy nie. No, Romek wygląda dobrze, jak na razie wygląda. Na razie żadnej zbroi nie potrzebujemy. Pasowałoby teraz zrobić, bo ja mam teraz linę, właśnie, to może teraz spróbujemy zrobić głębiej yy, tą... No, tą kopalnię powiedzmy, że możemy nazwać tą kopalnią, bo mam dwieście osiemnaście aż yy, liny. Nie, chyba to nie był dobry pomysł, żeby zrobić żelazny kilof. I, no, i dobrze zrobiłem, dobrze zrobiłem według mnie. Nie potrzebuję żelaznego kilofa. Będę robić chyba złoty, jak znajdę oczywiście w ogóle złoto. Co w ogóle mnie dziwi, że znalazłem platynę, a nie złoto. Mor, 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 mor. Ciemno tu trochę. O, teraz lepiej. No chyba coś znaleźliśmy chyba w końcu. Chyba, ale nie jestem pewny. No, jednak chyba coś znaleźliśmy. Dobra, mamy coś. Jednak coś mamy. Okej, sobie oświetlimy. E, e. Ty nie bądź taki agresywny. O nie, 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 nie. Oddalam to pytanie. Dobra. Coś z niego dropnęło? Nie, okej. O, co, co my tu mamy? E, nic ciekawego. Dobra, możemy jeszcze tego, tego, tego cave'a odwiedzić. O, jaki duży ten cave. O kurde! Będę chyba latami tutaj musiał zwiedzać taki duży ten cave. Hmm. Zobaczmy. Okej. Dobra, na razie póki co jest okej. W następnym odcinku spróbuję mm, tutaj po prawej stronie już y, zrobić te pokoje dla N P C-ków oraz pozbyć się, te, się tej wody po lewej. A więc póki co bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka z Terrarii, drugi odcinek. Jak zawsze widzimy się w następnym wideo. Trzymajcie się ciepło i cześć.